Cześć, witajcie w hrmacademy. Dzisiaj kolejny odcinek o tym, co możemy zautomatyzować w HR-ze, a dokładnie co możemy zautomatyzować w obszarze szkoleń i rozwoju, bo możemy właściwie wszystko, ale poznajmy możliwości Power Automate i Office'a 365 w tym obszarze. Zanim przejdę do konkretów, mam prośbę, jeśli podoba Ci się sposób, w jaki opowiadam o HR-ze, po prostu zasubskrybuj ten kanał, a wtedy żaden film Ci nie ucieknie. No i co? Przechodzimy do konkretów. Co możemy zautomatyzować w obszarze szkoleń i rozwoju? Po pierwsze, możemy zautomatyzować badanie potrzeb szkoleniowych. Na przykład cykliczną wysyłkę pewnych kwestionariuszy, które badają potrzeby szkoleniowe do menedżerów, do pracowników i automatyczne raportowanie tych danych. Bardzo często widzę, że firmy wykonują to ręcznie i potem muszą kleić te dane, tworzyć sobie jakieś raporty, więc pierwsza rzecz, możemy rzeczywiście zautomatyzować badanie potrzeb szkoleniowych. Druga rzecz, która moim zdaniem jest bardzo fajna, to zgłaszanie wniosków przez pracowników, że chcą wziąć udział w jakimś szkoleniu. I z jednej strony to może być zgłoszenie wniosku, ale również jego automatyczne przesłanie do menedżera do akceptacji, czyli pracownik wypełnia sobie zgłoszenie, że chciałby iść na takie i takie szkolenie, podaje odpowiednie uzasadnienie, tak jak jest to u Was w organizacji, czyli te dane, które musi podać we wniosku szkoleniowym, to trafia automatycznie do menedżera, który widzi podgląd tego wniosku, może to zaakceptować bądź odrzucić oczywiście, a kiedy zaakceptuje, no to taki wniosek trafia do Was, do działu HR czy do działu szkoleń i trafia na Waszą listę wniosków do realizacji z odpowiednim komentarzem od menedżera i statusem, a również może być automatycznie przypisany na przykład do wybranego pracownika działu HR jako zadanie do zrealizowania. Czyli możemy cały taki proces wnioskowania o szkolenie sobie zautomatyzować bez konieczności instalowania żadnego dodatkowego oprogramowania, bo Office dzisiaj z Power Automate daje nam takie możliwości. Idąc dalej, możemy w ten sposób zautomatyzować zapisy na szkolenia, które są dostępne w firmie. No, w większości firm dzisiaj jest jakiś katalog szkoleń otwartych, które odbywają się co jakiś czas i pracownicy po prostu mogą się na nie zapisać. Możemy sobie ustawić taki proces, w którym pracownicy będą po prostu zapisywali się na konkretne szkolenie w konkretnej dacie, dostaną automatyczne powiadomienie e-mail, że zostali zapisani. Co więcej, do ich kalendarza automatycznie wyśle się zaproszenie na to szkolenie, w którym mogą mieć na przykład link do Teamsów, w którym odbywa się to szkolenie w sposób wirtualny, albo informację, w której sali, o jakiej godzinie i jakiego dnia rzeczywiście to szkolenie się odbędzie. No i system automatycznie zabukuje miejsce u nich w kalendarzu na to konkretne szkolenie. Więc tutaj mamy bardzo dużo możliwości związanych właśnie z tym, że pracownicy się zapisują na jakieś terminy, które mamy otwarte, a nam oczywiście te dane wszystkie automatycznie nam się raportują, więc widzimy, że na szkoleniu pierwszym na przykład z SQL-a, to mamy tyle i tyle miejsc i tyle i tyle miejsc jest już zajętych, a na szkoleniu na przykład z asertywności mamy dostępnych 10 miejsc i jest już 7 zarezerwowanych, więc tutaj też mamy taką możliwość podejrzenia wtedy, co w tym procesie dzieje się automatycznie. Nie musimy tych zapisów zbierać ręcznie i rzeczywiście męczyć się z nimi, wysyłając potem pracownikom zaproszenia na pojedyncze szkolenia. Idąc dalej, oczywiście pracownik, kiedy przyjdzie na to szkolenie, możemy zautomatyzować też dalsze czynności, na przykład ewaluację tego szkolenia. No standardowo w większości firm występują ankiety poszkoleniowe, w której pracownicy oceniają szkolenie. Te ankiety również mogą być zautomatyzowane. Na przykład możemy w sali szkoleniowej mieć QR kod, który jest, nie wiem, przyklejony na ścianie, albo który trener wyświetla na przykład na prezentacji, albo który jest w jakiś inny sposób do zeskanowania, na przykład pojawia się na ostatnim slajdzie. No i wtedy pracownicy wypełniają sobie ankietę, wybierają, na jakim są szkoleniu i wszystkie te dane są automatycznie przetwarzane i raportowane. A my na przykład jako dział szkoleń czy dział HR możemy dostawać alerty automatyczne, kiedy coś na tym szkoleniu wydarzyło się źle. Czyli mogę sobie ustawić na przykład alert, że jeśli szkolenie zostało ocenione, nie wiem, na przykład mamy skalę od 1 do 5 i ocena była 2 albo 1 od jakiegoś pracownika, to ja automatycznie dostaję powiadomienie, że na tym szkoleniu pojawiła się taka niska ocena. Mogę się wtedy odezwać do prowadzącego to szkolenie czy do pracowników i zapytać, co tam takiego negatywnego się wydarzyło. Czyli zobaczcie, tą ewaluację też możemy zautomatyzować. Nie musimy do tego mieć żadnych zewnętrznych systemów. Co więcej, pracownicy wypełniając tą ewaluację też nie muszą się nigdzie logować i to jest bardzo duża korzyść tutaj, no bo czasem rzeczywiście nie chcemy, żeby ci pracownicy musieli się logować do jakichś dodatkowych systemów, na przykład szkoleniowych, gdzie tą ocenę wykonują. Idąc dalej, co jeszcze możemy zautomatyzować? Coraz więcej firm dba o efektywność szkoleń i wymaga od pracowników tego, żeby po zakończeniu jakiegoś szkolenia przygotowali plan wdrożeniowy i wdrożyli go w życie. I ewaluacja szkoleń prowadzona jest wtedy właśnie w taki sposób, że sprawdzamy, ile tych nowych rzeczy, które pracownicy zaplanowali, zostało rzeczywiście wdrożonych i tak oceniana jest efektywność danego szkolenia czy programu rozwojowego. No i oczywiście te plany rozwojowe, które pracownicy przygotowują, czy to po szkoleniach, czy po jakichś większych akademiach, czy na przykład po coachingach 1 na 1 z odpowiednim coachem czy pracownikiem HR-u, te plany też mogą być zautomatyzowane, czyli pracownik na przykład wypełnia sobie ten plan po szkoleniu w jakimś formularzu albo w odpowiednio przygotowanym pliku Excel. Możemy go automatycznie wysłać do jego menedżera, żeby ten ocenił, czy to jest dobry plan wdrożeniowy, czy nie. Ten, kiedy go zaakceptuje, no to na przykład pracownik dostaje informację, że jego plan jest zaakceptowany i że może już go wdrażać. No i pracownik wtedy odhacza poszczególne elementy tego planu, kiedy go zrealizował. No i my rzeczywiście zliczamy te informacje również w sposób automatyczny, która część tego planu została zrealizowana, a która nie. Możemy też w trakcie realizacji tego planu wysyłać pracownikowi automatyczne przypomnienia, żeby na przykład wiedział, że przekroczył jakiś termin, który sam w tym planie podał. No i takie wdrożenie efektów poszkoleniowych w życie też może zostać zautomatyzowane bez jakichkolwiek, słuchajcie, dodatkowych systemów.
Powiedziałem Wam sporo o tym, w jaki sposób możemy zautomatyzować sam proces szkoleniowy, ale możemy też użyć Power Automate i Office'a do tego, żeby zautomatyzować sobie na przykład proces porównywania ofert od dostawców. I to jest też taki element, że no kiedy na przykład chcecie zatrudnić jakąś firmę szkoleniową, żeby na przykład wykonała program menedżerski dla Waszych menedżerów, no to każda z tych firm przygotuje Wam wielką prezentację albo wielkiego PDF-a, w którym opisze koncepcję tego programu i tak dalej, i tak dalej. No i finalnie na ostatnim slajdzie przeważnie będzie cena, warianty cenowe i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie, kiedy mamy, nie wiem, 5 dostawców i mamy 5 takich plików, jesteśmy po 5 spotkaniach, to wybór jednego dostawcy nie zawsze jest prosty, ponieważ porównanie tych ofert jest stosunkowo skomplikowane. I teraz w czym może nam pomóc tutaj automatyzacja? Ano, oprócz tego, że ten dostawca przysyła nam tego swojego PDF-a, w którym chce się pochwalić tym, co potrafi zrobić, możemy również dla tego dostawcy wystawić wystandaryzowany formularz, w którym on podaje nam podstawowe informacje o ofercie, którą przygotował, jakąś cenę jednostkową za uczestnika, cenę jednostkową za dzień szkolenia, różne dodatkowe rzeczy, które my chcemy, żeby w tym programie były, ile one będą kosztować i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu, jeśli zbierzemy te dane właśnie w wystandaryzowany sposób i de facto trochę przerzucimy tą pracę na naszego dostawcę w ten sposób, żeby uzupełnić ten formularz, jesteśmy w stanie stworzyć sobie automatyczny raport, który porówna nam te oferty. Do tego my oczywiście możemy te oferty sobie ocenić w kategoriach, które są dla nas istotne merytorycznie. No i ta ocena wtedy przyjdzie nam dużo łatwiej, przeznaczymy na nią dużo mniej czasu, jeśli będziemy mieli taki standardowy formularz do dostawców szkoleń, który będziemy po prostu wystawiać i który będą musieli wypełnić, oprócz tego, że przesyłają nam swoją ofertę w takim formacie, jak oni ją przygotowują. Więc to jest kolejny element, który możemy sobie tutaj usprawnić w obszarze szkoleń i rozwoju. Ale to nie wszystko. Możemy tutaj zrobić jeszcze więcej. Tak naprawdę oprócz tego, że zbieramy automatyczny feedback od pracowników, którzy byli na szkoleniu, czyli robimy automatyczną ewaluację z punktu widzenia pracownika, no to oczywiście możemy tak samo poprosić automatycznie przełożonych pracowników, którzy byli na tym szkoleniu, żeby ocenili efekty z punktu widzenia właśnie menedżera, który zarządza tymi ludźmi. To w ogóle jest bardzo fajna praktyka, jeśli chodzi o ewaluację, żeby patrzeć na program rozwojowy czy na szkolenie, w którym brali udział pracownicy nie tylko z punktu widzenia tych pracowników, ale również z punktu widzenia przełożonego, który chciałby zaobserwować u siebie w dziale efekty tego szkolenia w zachowaniu pracownika. No i oczywiście takie przypomnienia, ankiety i raportowanie może się odbywać automatycznie, czyli jeśli pracownik, na przykład Jan Kowalski, który pracuje u menadżera Ani Nowak, był na jakimś szkoleniu i my wiemy, że on był i minęła data tego szkolenia i mamy zaznaczone w liście obecności, że był, no to pani Ania Nowak, która jest jego przełożonym, może na przykład 2 tygodnie po tym szkoleniu dostać automatycznego maila, w którym jest napisane: Pani Anno, pani pracownik taki i taki był na takim i takim szkoleniu, które dotyczyło tego i tego. No i tutaj mamy prośbę o uzupełnienie takiej ankiety, jak pani widzi efekty tego szkolenia, jego efektywność. I cały ten mail i ta wysyłka po 2 tygodniach po szkoleniu może się wydarzyć automatycznie.
I kiedy na inne szkolenie pójdzie pracownik od innego menedżera i to <clears throat> szkolenie będzie dotyczyło innych tematów, to ten mail nam się automatycznie przeredaguje i znów automatycznie wyśle do innego menedżera. I w ten sposób będziemy w stanie właściwie bezwysiłkowo zbierać dodatkowe dane, które posłużą nam do ewaluacji projektów rozwojowych, które prowadzimy w organizacji. Idąc dalej, skoro pozwalamy naszemu systemowi automatycznie zapisywać uczestników, wysyłać wszystkie powiadomienia, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pracownik dostał również automatycznie materiały szkoleniowe po szkoleniu. I również taki flow możemy sobie zaprogramować, ustawić Power Automate, który pobierze odpowiednie informacje przypisane do danego szkolenia i wyśle wszystkim uczestnikom, którzy byli na tym szkoleniu w danej dacie i na przykład sformułuje im automatycznie takiego maila. Drogi pracowniku, byłeś na takim i takim szkoleniu, zapraszamy Cię do pobrania materiałów szkoleniowych i tu będzie podstawiony odpowiedni link, który przekieruje pracownika do materiałów szkoleniowych, czy do folderu jakiegoś na SharePoincie, czy na OneDrive'ie, w którym leżą materiały stricte przypisane do tego szkolenia. Więc zobaczcie, że możemy sobie ten proces zautomatyzować w bardzo, bardzo wielu miejscach. Od w ogóle zapisów, przez wnioski, właściwie od wniosków szkoleniowych, przez zapisy, przez obsługę, potem ewaluację tego procesu, aż po rozesłanie finalnie materiałów takich po szkoleniu, które trafiają do naszych pracowników. Ale co jest fajne, to nie wszystko. Bo jeśli my zautomatyzujemy sobie ten proces w ten sposób i różne etapy tego procesu będą nam się działy automatycznie, no to jest jeszcze jeden plus. My możemy tak naprawdę bardzo wiele wskaźników szkoleniowych obliczać automatycznie. Jeśli my w odpowiedniej tabeli do tych szkoleń przypiszemy sobie na przykład koszty, będziemy w stanie automatycznie raportować bardzo wiele wskaźników kosztowych i na wszystkich tych procesach automatycznych postawimy sobie piętro wyżej raport w Power BI, który będzie nam odpowiednie dane pokazywał w odpowiednich wykresach, tabelach itd. I większość wskaźników L&D, szczególnie takich dotyczących ewaluacji, kosztów szkoleń, obecności pracowników na szkoleniach, będziemy w stanie wyliczać sobie automatycznie, bez tak naprawdę naszej ingerencji. No bo zobaczcie, w różnych procesach, w różnych elementach tego procesu do odpowiednich osób zostaną wysłane odpowiednie ankiety z prośbą o dane. Ten proces ma swoją długość. Każdy z tych etapów tego procesu ileś trwa. Informacja o tym, kiedy dany element się wydarzył, będzie automatycznie zapisywana przez Power Automate. Więc my, patrząc na to, jakie mamy dane o tym procesie, będziemy w stanie wygenerować piękny raport z większością wskaźników L&D, które tak naprawdę są nam potrzebne do tego, żeby podejmować w przyszłości sensowne decyzje. I będziemy w stanie zakliknąć sobie wybrane szkolenie, zobaczyć, jak wyglądają jego koszty, ilu było pracowników, kiedy ostatnio się odbyło i tak dalej, i tak dalej. Więc zyskamy tak naprawdę bardzo mocne narzędzie do podejmowania rozwojowych decyzji, jeśli chodzi o naszych pracowników. Więc tak jak widzicie, w obszarze L&D można zautomatyzować bardzo, bardzo dużo. No tak naprawdę zależy to od naszej wyobraźni i możliwości tego, co robimy w firmie, które z tych kawałków będziemy chcieli zautomatyzować. No a jeśli ten temat Was interesuje, w ogóle automatyzacji, nie tylko w obszarze L&D, to w opisie tego filmu znajdziecie link do takiego naszego przewodnika, który wprowadza w świat automatyzacji w HR-ze bez użycia programowania. Zapraszam Was serdecznie, pobierzcie sobie ten przewodnik, a za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Cześć!